Sami, a teraz co tu włożyć?
Będzie później szła za Natalią.
Zwłaszcza ty w Bieszczadach, gdy spotkasz takiego w górach.
Nazywam się Krzysztof Wiszniewski. Jestem pomysłodawcą tego przedsięwzięcia, które później nazwaliśmy Open Culture Project. Skąd wziął się ten pomysł na to, żeby zrobić taką organizację? Słyszałem to pytanie już parę razy i chyba jedyna sensowna odpowiedź, jaka mi przychodzi do głowy, to po prostu z potrzeby. Czym jest organizacja Open Culture Project? Nasze cele przede wszystkim to jest integracja Polaków w Manchesterze. Kolejnym naszym celem także, poza działalnością tylko dla grupy polskiej, jest to, że chcielibyśmy przybliżyć, powiedzmy, środowisko angielskie czy kulturę angielską dla nas. Nie zawsze to jest łatwe i oczywiste i nie zawsze nam chce się tak naprawdę wyjść, zobaczyć to, co Anglia ma do zaprezentowania. Chcielibyśmy jakoś przybliżyć tą kulturę, sprawić, że będzie ona nam bliższa, a jednocześnie pokazać Anglikom, że my, Polacy, to nie jesteśmy tylko robotnikami fabrycznymi czy Czy ludźmi, którzy przyjeżdżają tutaj, bo nie mają innego wyjścia, tylko jesteśmy osobami ciekawymi, interesującymi się wieloma rzeczami, mamy coś do zaprezentowania, jesteśmy artystami.
Gra będzie polegała na tym, że rozdam Państwu karteczki, na których napiszecie swoje imię. Każdy z Was ma karteczkę na swoim ramieniu z imieniem, prawda? Napiszesz imię na tej karteczce, którą Ci za chwilę rozdam. Złożysz ją w samolot. Instrukcję obsługi składania w samolot zaraz pokażę, więc... Dobra. Tylko nie zapomnij, jak widzę, że ktoś chowa kulki do kieszeni. Bo mamy ludzie się do nas skakać.
Мам, ciebie znalazłem. Witam. Miło cię tu widzieć znów.
Teraz będzie śpiewała Emilia Potocka.
Wędrówką jedno życie jest człowieka. Idzie wciąż, dalej wciąż. Dokąd, skąd, dokąd, skąd, dokąd, skąd. Jak zjawa senna życie jest człowieka. Zjawia się, dotknąć chcesz, lecz ucieka, lecz ucieka, lecz ucieka. To nic, to nic, to nic, dopóki sił przecież iść, jednak iść będę iść. To nic, to nic, to nic, dopóki sił będę szedł, będę biegł, nie dam się.
Teraz zaprosimy do prezentacji klubów. Jak wspomniałem, na początku zaprosimy panią Anię Banaś.
Projekt, którym ja się zajęłam, jest to projekt biblioteki.
Chciałbym zachęcić do klubu w ramach opencultureproject. Bardzo chciałbym zachęcić do klubu literackiego.
Słuchajcie, projekt filmowy powstał 2 lata temu. Jest to pomysł spotykania się w grupie i oglądania filmów.
Nazywam się Artur Puzia i prowadzę klub podróży.
Niebo i ziemia przemijają, chwieją się fundamenty światów, ostatni slogan snuje pająk. Vanitas vanitatum.
Chciałem teraz zaprosić Państwa na krótką przerwę.
I to by było na tyle na dzisiaj. Oprócz, tak, faktycznie. Ostatni punkt programu, oczywiście loteria.
To ja poproszę o wylosowanie losu.
Oczko!
Numer?
Chyba numer 6.
6. Brawa! Ale najpierw trzeba pokazać numer 6.
Jest, proszę. No, powiedzmy. Dopisał sobie trochę, ale...
Numerki się zgadzają? Proszę o oficjalne wręczenie nagrody.
Dziękuję.
Voucher do zrealizowania dla Piotrka.
Pani Barbara Byczkowska-Kardasiewicz, Radio All FM Manchester 96,9. Czy mogłabyś powiedzieć nam kilka słów o swojej audycji?
Audycja Polish Show w Radiu All FM 96,9 w Manchesterze ukazuje się już od prawie 4 lat, w każdy czwartek od godziny 19 do 21 i naszą myślą przewodnią jest to, aby pomóc Polakom mieszkającym w Wielkiej Brytanii zintegrować się i poczuć się jak u siebie w domu w Polsce.
Skąd dowiedziałaś się o dzisiejszym wydarzeniu i jakie są pierwsze wrażenia?
O akcji dzisiejszego wydarzenia dowiedziałam się z miasta Manchester Kobiet, organizacji, która ma zrzeszyć kobiety, jak i również mężczyźni, którzy starają się robić właśnie coś innego dla Polaków. I jeżeli chodzi o sam pomysł dzisiejszego wydarzenia, bardzo mi się podoba i popieram go w 100%.
Czy jesteś sama zainteresowana uczestnictwem w którejś z inicjatyw, w którymś z klubów, które dzisiaj zostały zawiązane?
Co do klubów, które dzisiaj powstały, mi osobiście podoba się bardzo teatralno-taneczny, ale tańczyć to chyba nie będę, bo nie potrafię, więc osobiście to sama przystąpiłabym do jakiegoś klubu muzycznego, a może również fotografii.
Czy w przyszłości organizatorzy mogą liczyć na patronat medialny Radia All FM?
Jeżeli chodzi o patronat medialny Radio All FM 96,9 i audycji Polish Show, nad tą imprezą to ja osobiście mówię tak i organizatorzy mogą liczyć na naszą współpracę, a poza tym w przyszłości może to również mieć swoje korzyści, na przykład promując siebie nawzajem podczas różnych imprez i wydarzeń.
Dziękuję serdecznie za rozmowę i mam nadzieję do zobaczenia na przyszłych wydarzeniach, imprezach.
Ja również bardzo dziękuję i mam nadzieję, że zobaczymy się na następnych imprezach i osobiście zapraszam do słuchania Polish Show w All FM w każdy czwartek po godzinie 19.